Radzili sobie z pandemią, teraz przywracają obostrzenia. Wietnam, nagły wzrost liczby zakażeń, Hanoi przywraca restrykcje. W Wietnamie gwałtownie wzrosła liczba zakażeń, w związku z czym władze stolicy Wietnamu ogłosiły w poniedziałek wstrzymanie pracy lokali usługowych. W niedzielę w całym kraju zgłoszono tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć nowych infekcji, najwięcej od początku pandemii i więcej niż w całym dwa tysiące dwudziestym roku. W poniedziałek bilans powiększył się o kolejne tysiąc sto dwanaście przypadków, które wykryto tego dnia do godzina dwanaście trzydzieści, podała wietnamska agencja prasowa W N A. Wietnam uznawany był za kraj stosunkowo dobrze radzący sobie z pandemią i przez wiele miesięcy najwyższe dobowe bilanse nie przekraczały kilkudziesięciu przypadków. Pod koniec kwietnia liczba wykrywanych infekcji zaczęła jednak stopniowo rosnąć, a od kilku dni nie spada poniżej tysiąca zakażeń dziennie. W stolicy kraju od północy z poniedziałku na wtorek przez dwa tygodnie zamknięte będą między innymi salony fryzjerskie mieszczące się w pomieszczeniach, a restauracje i bary nie będą mogły obsługiwać gości na miejscu. Niedozwolone będą też ćwiczenia fizyczne i inne aktywności grupowe w miejscach publicznych. Według W N A Stołeczny Komitet Ludowy zamierza zatwierdzić szeroką kampanię szczepień, w ramach której mieszkańcom miasta podanych ma być pięć milionów dawek szczepionek. Surowe restrykcje dotyczące zgromadzeń obowiązują już od soboty w Ho Chi Minh, największym mieście kraju i epicentrum nowej fali zakażeń. Według portalu Tuoi Tre News przez pierwsze dwa dni lockdownu władze dzielnic i policja wymierzyły osobom łamiącym obostrzenia covidowe grzywny opiewające łącznie na jeden przecinek dwadzieścia trzy miliardów dongów dwieście sześć tysięcy złotych. W Hanoi władze wprowadziły również wymóg składania oświadczeń dotyczących stanu zdrowia oraz czternastodniowej samoizolacji dla wszystkich osób przybywających z Ho Chi Minh i innych obszarów wysokiego ryzyka, przekazał portal W N Express. Łącznie od początku pandemii w Wietnamie zgłoszono trzydzieści jeden tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt zakażeń koronawirusem i sto szesnaście zgonów. Do soboty w kraju podano cztery milionów dawek szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście. Zgodnie z planem władz przed końcem pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w pełni zaszczepionych ma zostać siedemdziesiąt procent dorosłych mieszkańców kraju.